Program lokalny, Małgorzata Pacyna, dobry wieczór. Witam Państwa w 501. programie Studia Karat i zapraszam do obejrzenia materiałów, jakie przygotowaliśmy w minionym tygodniu. Powracając jeszcze do atmosfery ostatniego jubileuszowego programu, chcielibyśmy podziękować wszystkim za życzenia, jakie otrzymaliśmy. W czwartek, właśnie z okazji dziesięciolecia studia i emisji 500. programu w bazie spółdzielni mieszkaniowej spotkali się przedstawiciele zarządu spółdzielni, Rady Programowej, władz miasta i powiatu. Obecni byliśmy także my, czyli pracownicy Studia Karat. Przy kawie i ciastku wznieśliśmy toast za dziesięciolecie naszego studia. Przyjęliśmy gratulacje z rąk m.in. prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej Bronisława Jurgi, starosty Ryszarda Kurpa oraz burmistrzów Jana Słomińskiego i Andrzeja Rogozińskiego. Otrzymaliśmy także dyplomy i gadżety związane z naszym miastem i powiatem. Na pamiątkowym adresie starostwa napisano:
Z okazji dziesięciolecia działalności i emisji 500. programu lokalnego składam w imieniu Zarządu Powiatu Wolsztyńskiego gratulacje i wyrazy uznania. Od samego początku istnienia redakcji konsekwentnie poszerzała ona ofertę programową, wzbogacając jej formę, treść i wprowadzając nowe programy, a także doskonaląc warsztat techniczny. Studio rejestrowało w zasadzie wszystkie najważniejsze wydarzenia życia społeczno-gospodarczego, kulturalnego czy sportowego na terenie powiatu, a także poza jego granicami. Materiały te są cennym zbiorem z życia ziemi wolsztyńskiej o sporej wartości poznawczej. Na podkreślenie zasługuje szczególnie strona informacyjna telewizji, jakże przydatna dla naszego społeczeństwa. Wyrażam nadzieję, że Studio Karat obejmie swoim zasięgiem także inne dzielnice miasta i w tym miejscu chciałbym powiedzieć, że naprawdę jest to moim marzeniem, ponieważ wiele programów program jest emitowany praktycznie raz w tygodniu w wymiarze ponadgodzinnym, niejednokrotnie prawie dwugodzinnym, a duża część mieszkańców nie ma możliwości korzystania z tego. Był kiedyś taki pomysł rozszerzenia tego, ale w tej chwili, z tego co wiem, nie jest to w gestii ani spółdzielni, ani w gestii zespołu redakcyjnego, tylko osób, które zawiadują siecią. Myślę, że do tego tematu, panie burmistrzu, będzie okazja chyba wrócić, aby nasi mieszkańcy mogli w szerszym zakresie korzystać z tej lokalnej telewizji. Kończąc, życzę wszystkim dalszych osiągnięć, udanych emisji kolejnych programów, innowacyjności w redakcyjnej pracy, dobrej współpracy z samorządami, pracownikom redakcji zaś zdrowia i szczęścia osobistego i szczęścia rodzinnego.
Tego życzył nam starosta Ryszard Kurp. My pragniemy przy tej okazji jeszcze raz podziękować nie tylko jemu, ale wszystkim tym, którzy byli z nami i pomagali przez te wszystkie lata. Przede wszystkim zarządowi spółdzielni i panu prezesowi Bronisławowi Jurdze. Na dzień dzisiejszy pracuje nas w studiu tylko kilkoro, ale przez 10 lat wielu ludzi pozostawiło w studiu ślad swojego zaangażowania. Dziękujemy wszystkim.